Dodam tylko, że w referacie kluczową częścią będzie odgrywało opisywanie jednego z mechanizmów optymalizacji podatkowej, to znaczy mechanizmu cen transferowych. Żeby w ogóle jakoś wyjść do tego tematu i uświadomić Państwu skalę problemu i jak problematyczne jest jakiekolwiek określenie tego, czy raz optymalizacja podatkowa istnieje, możemy oczywiście a priorycznie zakładać, że taka optymalizacja podatkowa odbywa się. Wiemy, jak dużo występuje firm zajmujących się tego typu działalnością, jednak tak naprawdę ustalenie, czy jakiś sektor firm zajmuje się optymalizacją podatkową, jest w praktyce niemożliwe. Możemy to rozpatrywać tak naprawdę tylko na zasadzie jednej pojedynczej firmy. Aby wejść w temat, przedstawię na początku Państwu w pierwszej części referatu szereg danych statystycznych opisujących, jak to wygląda ogółem z całym sektorem firm w Polsce. Od 2007 roku PKB Polski zwiększył się o prawie 20%. Połączony był z tym niski wzrost wynagrodzeń, co teoretycznie pozwala nam przyjąć, że wystąpił wysoki wzrost dochodu właśnie z kapitału. W 2007 roku należny podatek CIT wyniósł 31 miliardów złotych, zaś w 2012 roku to było 28,4 miliarda, co jest prawie 3 miliardowym spadkiem. Deklarowane koszty uzyskania przychodów w latach 2007-2009 rosły szybciej od przychodów. Tak samo było w 2012 roku. Choć w 2012 roku wpływy z podatku CIT były niższe niż w 2012, w 2007 były niższe niż w 2012, to liczba podatników rosła. Wzrosła około 31,5% z około 289 tysięcy do 379 tysięcy. Prawie 31,5% wzrostu. Eksperci, analizując tę sytuację, zwłaszcza eksperci z zakresu doradztwa podatkowego, wskazują, że może to właśnie nasuwać nam na myśl, iż występuje bardzo wysoka optymalizacja podatkowa. Jest to też możliwe ze względu na dużą ilość luk występujących w ustawie o CIT. W dalszej części referatu na przykładzie jednego mechanizmu wcześniej już wymienionego, czyli mechanizmu cen transferowych, pokażę, jak w dość prosty sposób duże korporacje, sieci handlowe są w stanie wyprowadzać zyski ponad granicami państw. Nie chodzi tutaj tylko o Polskę, chociaż jak wiadomo to będzie główne zagadnienie, ale tak naprawdę ten mechanizm funkcjonuje w każdym państwie Europy i świata. Nominalna stawka podatku dochodowego od zysków przedsiębiorstw od 2004 roku wynosi 19%, zaś efektywna stawka tego podatku w 2012 roku wyniosła 17,3%. Różnica wynika z podstawy zysku opodatkowania. Obniża to oczywiście ulgi, preferencje, inne tego typu działania podejmowane prawnie przez rząd.
Wywiadownia gospodarcza Bisnode zebrała dane największych płatników podatku CIT. Bardzo polecam zresztą zapoznanie się z całym raportem wywiadowni Bisnode, ponieważ świetnie zebrała dane dotyczące 100 największych podatników podatku CIT w Polsce. Ja oczywiście przedstawię tylko pewien zarys tego z racji ograniczenia czasowego. Wśród branż przoduje tutaj sektor bankowy. Sektor bankowy łącznie wpłacił około 3 miliardy podatku CIT, co przy ogólnych wpływach w 2012 roku na poziomie 28,4 miliarda, czyli było to prawie 10%. Wśród największych płatników ogółem wśród wszystkich firm jest 14 banków, z czego spora część, bodajże 5 banków, to banki polskie. Na drugim miejscu wśród największych płatników znajduje się branża energetyczna, zaś na trzecim branża metaliczna, z tym, że ta branża akurat jest dość ciekawa, ponieważ tak naprawdę większość wpływów z podatku CIT z tej branży pokrywa jeden podmiot, to znaczy państwowa spółka KGHM. Wpływy z tej branży wyniosły około 1,7 miliarda złotych, zaś sam KGHM wpłacił 1 550 milionów, więc tak naprawdę reszta firm występująca w tej branży marginalnie dołożyła się do opłaconego podatku. Dość ciekawym przykładem w kontekście też właśnie unikania opodatkowania przez sieci handlowe, zagraniczne sieci handlowe, jest sama branża handlowa. Niestety ona jest liczona razem z naprawą pojazdów mechanicznych, aczkolwiek da się to odseparować. W 2012 roku wpływy z tego sektora wyniosły 788,6 milionów złotych, zaś pięć największych firm z tego sektora, czyli w kolejności zapłaconego podatku Jeronimo Martins Polska, spółka portugalska, Rossmann, spółka niemiecka, Arkadia Centrum Handlowe, spółka francusko-holenderska, Castorama Polska, spółka brytyjska i Auchan Polska, spółka francuska, zapłaciło łącznie 651 milionów złotych, co stanowi prawie 83% ogółem wpłaconego podatku z CIT z całej branży handlowej. Teoretycznie może to świadczyć o tym, że jednak te firmy zagraniczne, zagraniczne sieci handlowe płacą podatek CIT w Polsce. Znaczy jesteśmy w stanie stwierdzić, że przynajmniej te 5 firm na pewno płaci ten podatek, ale nie jesteśmy w stanie oszacować, czy płacą ten podatek w całości, czy poprzez optymalizację podatkową winny zapłacić większą ilość tego podatku. Na liście 10 największych płatników dominują firmy z sektora bankowego, jak już wcześniej powiedziałem. Największym płatnikiem, jednym z największych płatników jest tutaj właśnie KGHM, spółka państwowa, jak przypominam. Drugie miejsce zajmuje PKO Bank Polski z 870 milionami uiszczonego podatku, zaś trzecie miejsce PKO, oddając państwu 670 milionów złotych.
Pierwsze dwie firmy to firmy państwowe polskie, zaś PKO to firma zagraniczna. Co nam mówią te dane statystyczne, oczywiście pokrótce omówione tylko w pewnym zarysie. Tak jak już wcześniej powiedziałem, one mogą mówić to, że oczywiście część firm zagranicznych płaci podatek CIT. Możemy też oszacować wysokość, w jakiej ten podatek jest opłacany, ale nie jesteśmy w stanie powiedzieć, czy to jest całość podatku, które teoretycznie powinny opłacić, ponieważ istnieją mechanizmy, jak mechanizmy wykorzystujące chociażby zwiększanie kosztów, czy mechanizmy wykorzystujące właśnie ceny transferowe, gdzie na przykładzie, gdzie rozpatrując cały sektor, czy w ogóle całe zagadnienie wszystkich firm w Polsce, nie jesteśmy w stanie podać, czy dany sektor zbiorczo korzysta z optymalizacji podatkowej. Jesteśmy to w stanie zrobić tylko i wyłącznie na przykładzie jednej firmy i to jeszcze mając dostęp do wszystkich danych statystycznych potrzebnych nam do tego, czyli bilansów de facto tejże firmy. Do tego problemem jest ogrom tych danych, ponieważ stosując chociażby właśnie ceny transferowe, musielibyśmy analizować, <coughs> przepraszam bardzo, musielibyśmy analizować prawie że każdą transakcję pomiędzy powiązanymi spółkami i stwierdzić, czy został dołożony jakiś dodatek nie mieszczący się jakby w tej marży rynkowej. Nie jesteśmy w stanie tego tak naprawdę zrobić, ponieważ firmy oczywiście nie wykonują jednej transakcji i w tej transakcji nie wyprowadzają wszystkich dochodów najczęściej. W dalszej części wykładu pokażę <clears throat> jeden sposób, który <clears throat> jest w stanie wyprowadzić zyski, posługując się tylko jedną transakcją, zaś większość firm używa jednak mechanizmów, które narzucają narzuty na poziomie promili, tak naprawdę procentów. Nie jesteśmy w stanie tego oszacować bez tak naprawdę ogromnej roboty zespołu osób, który będzie siedział po prostu nad tymi dokumentami i szacował każdą pojedynczą transakcję, a w końcu je zsumuje i wykaże, ile ewentualnego naddatku zostało wyprowadzonych poza granice państwa, czy po prostu zostało nieopodatkowanych. Przechodząc już do samego mechanizmu cen transferowych, najpierw wypadałoby powiedzieć, co to w ogóle ceny transferowe są. Ceny transferowe są to ustalane przez korporacje czy przez sieci handlowe, zagraniczne firmy mające powiązane spółki, na przykład spółki matki, spółki córki. Ceny ustalane, na podstawie których są później ustalane transakcje pomiędzy tymi firmami. Transakcje sprzedaży towarów, usług czy wartości niematerialnej. Firmy mogą w ten sposób manipulować wartościami, które tam wykazują i w ten sposób właśnie wyprowadzać zyski ponad granicami państw i unikać opodatkowania. Szczególny sens stosowania tego mechanizmu jest wtedy, kiedy firmy powiązane ze sobą mają siedzibę i podlegają prawu podatkowemu różnych państw o różnych systemach podatkowych.
Żeby Państwu zobrazować to na przykładzie, bo wiem, że tak w suchej teorii to brzmi dość niezrozumiale. Pomyślmy sobie, wyobraźmy sobie sytuację, kiedy mamy najpierw do czynienia z dwoma podmiotami niepowiązanymi, czyli po prostu niezależne dwie firmy. System podatkowy w rozpatrywanej sytuacji to jeden podatek 19%. Spółka A posiada zysk na poziomie 200 zł, zaś spółka B posiada stratę na poziomie 150 zł. Podatek od zysku spółki A wyniesie w tym przypadku 38 zł, 19% z 200 zł. Zaś spółka B, ponieważ poniosła stratę, tego podatku po prostu nie zapłaci. Łącznie obie spółki zapłaciły właśnie 38 zł podatku. Dalej, zobaczmy, co by się stało, gdybyśmy dodali tutaj właśnie ceny transferowe, czyli rozpatrujemy sytuację analogiczną, ale zakładamy, że spółki są powiązane i korzystają z mechanizmu cen transferowych. Podatek oczywiście również wynosi 19% ceteris paribus. Spółka A posiada zysk na poziomie 200 zł, zaś spółka B posiada stratę na poziomie 150 zł. Spółka A kupuje od spółki B know-how, czyli wartość niematerialną, wiedzę na temat tego, jak coś zorganizować, za kwotę 150 zł. W tym momencie spółka A posiada zysk 50 zł, bo kupiła wartość niematerialną za 150 zł, zaś spółka B wykazuje brak strat, brak zysków 0 zł. Spółka A zapłaci 19% podatku od kwoty zysku 50 zł, czyli 9,5 zł. Zaś spółka B z racji braku zysku nie zapłaci nic. Porównując teraz tę sytuację, widzimy, że łącznie w tym drugim przypadku spółki powiązane zapłaciły ledwie 9,5 zł podatku. Pozwoliło to na oszczędność w stosunku do tej pierwotnej sytuacji na poziomie 38 zł. Na poziomie 28,5 zł, przepraszam. Mechanizm, jak widzicie, sam w sobie jest bardzo prosty, ale oczywiście nie jest tak prosto go stosować, ponieważ urzędy skarbowe, organy skarbowe państw wcale nie są tak głupie, jak śmiejemy się z nich w dowcipach i wiedzą, jakie mechanizmy stosują przedsiębiorcy. Jak wygląda to w Polsce? Organ skarbowy ma możliwość szacowania wykorzystanych przez strony cen przy transakcjach powiązanych, to znaczy pomiędzy tymi powiązanymi spółkami. Artykuł 11 ustęp 1 ustawy o CIT mówi: jeżeli w wyniku takich powiązań zostaną ustalone lub narzucone warunki różniące się od warunków, które ustaliłyby między sobą niezależne podmioty i w wyniku tego podatnik nie wykazuje dochodów albo wykazuje dochody niższe od tych, jakie należałoby oczekiwać, gdyby wymienione powiązania nie istniały, dochody danego podatnika oraz należny podatek określa się bez uwzględnienia warunków wynikających z tych powiązań.
Czyli najprościej rzecz ujmując, Urząd Skarbowy ma prawo wzruszyć daną transakcję, zaprzeczyć, powiedzieć, że po prostu wartość danej transakcji nie jest wartością rynkową, szacuje to wykorzystując metody, które omówię w dalszej części, ale tak naprawdę sprowadza się do porównywania analogicznych transakcji, czy w przypadku czwartej metody porównywania sytuacji analogicznych firm i na tej podstawie wyciągania wniosków, czy ta transakcja zawierała w sobie zysk rynkowy, czy ten zysk był zawyżony, ewentualnie zaniżony. Jeżeli do tego dochodzi, powoduje to konsekwencje, wtedy dany podatnik, który przedstawił dokumentację Urzędowi Skarbowemu, ponosi konsekwencje, lecz tak naprawdę największe konsekwencje ponosi wtedy, kiedy nie przedstawia żadnej dokumentacji, co sugeruje urzędowi, że to było działanie specjalne. W tym przypadku może ponieść naprawdę ogromne kary pieniężne. De facto z przypadków analizowanych przeze mnie wynika, że często kończyło się to bankructwami firm. Określając wartość danej transakcji, tak jak już powiedziałem, organ skarbowy ma cztery metody, które może zastosować. Metoda porównywalnej ceny niekontrolowanej to ta najprostsza metoda, o której wspominałem, czyli porównywanie sytuacji rynkowej, porównywanie podobnych transakcji rynkowych. Istnieje ona w dwóch wymiarach, to znaczy w dwóch sferach może być stosowana. Jedna sfera to zewnętrzne porównywanie, kiedy Urząd Skarbowy porównuje podobną transakcję przeprowadzoną pomiędzy dwoma niezależnymi firmami, oraz wewnętrzne porównywanie, kiedy Urząd Skarbowy porównuje taką sytuację, ale pomiędzy spółką, z której jedna była powiązana, czyli de facto spółka, która jest analizowana jako przypadek przez sam Urząd Skarbowy, przez organ skarbowy w razie gdyby zakwestionowano te jej rozliczenia, a pomiędzy gdyby ta spółka zawarła transakcję ze spółką rynkową. Tak naprawdę te metody są bardzo podobne, te dwie wersje, więc nie ma sensu tutaj wdawać się w szczegóły tego. Kolejna metoda stosowana przez Urząd Skarbowy, te metody oczywiście są określone w ustawie o podatku CIT, aczkolwiek dość ważne tutaj jest, bo często popełniany jest błąd. Urząd Skarbowy nie ma obowiązku stosować ich w konkretnej kolejności. Tak naprawdę przyjęte jest tylko, że pierwsza metoda jest stosowana jako pierwsza, czyli ta metoda porównywania ceny rynkowej. Następne metody już zależnie od potrzeb Urzędu Skarbowego. Chociaż w praktyce z moich rozmów z doradcami podatkowymi wynikało, że często urząd postępuje krokowo, to znaczy najpierw przeprowadza pierwszą metodę, dopiero później kolejne.
Tak jak wspomniałem, kolejną metodą to metoda ceny od sprzedaży. Na podstawie podobnej transakcji rynkowej wyliczane są ceny od sprzedaży. Żeby zobrazować to przykładem, bo to brzmi podobnie do tej pierwszej metody, jednak troszeczkę się różni. Wyobraźmy sobie, że mamy niezależnego producenta, który sprzedaje dany towar dla niezależnego dystrybutora. Sprzedaż następuje za 90 zł, zaś dystrybutor sprzedaje ten towar odbiorcy ostatecznemu konsumentowi za 120 zł. W ten sposób organ skarbowy może wyliczyć, ile wyniosła szacunkowa marża. W tym przypadku 25%, wyliczamy to po prostu od kwoty, za którą sprzedał dystrybutor, czyli 120 zł. Odejmujemy 90 zł, które zapłacił producentowi, a później 30 zł dochodu stanowi 25% z ogólnej kwoty 120 zł. Następnym, tutaj już mamy oszacowaną marżę szacunkową. Następnym krokiem Urząd Skarbowy szacuje to na przykładzie tego swojego analizowanego przypadku, który może odpowiadać później karnie. Analizuje to w analogiczny sposób, czyli zakładając sytuację, że mamy producenta, dystrybutora i konsumenta, bardzo prosty trzyetapowy mechanizm sprzedaży. Mamy informację o ostatniej cenie od sprzedaży z papierów przedstawionych dla Urzędu Skarbowego, na przykład 140 zł. To znaczy dystrybutor sprzedał konsumentowi za 140 zł. Zakładamy tą wcześniej ustaloną marżę na poziomie 25% i stosując bardzo proste równanie matematyczne, które znają już licealiści w liceach, a podejrzewam, że nawet wcześniej, mam nadzieję przynajmniej, jesteśmy w stanie wyliczyć, że prawidłowa cena tej transakcji pomiędzy producentem a dystrybutorem powinna wynieść 105 zł. To jest oczywiście szacunkowe, Urząd Skarbowy dopuszcza tutaj jakieś ewentualne niewielkie odchylenia. Kolejną metodą, nazwaną metodą koszty plus, organ skarbowy znowu odnajduje transakcję rynkową, na jej podstawie wylicza tym razem rynkowy narzut. Żeby zobrazować to na przykładzie. Mamy sytuację transakcji dwuetapowej, to znaczy mamy podmiot, który jest usługodawcą oraz usługobiorcą. To są podmioty niezależne. Dokonują te transakcji po cenie 105 zł. Mamy informację, że przychód usługodawcy, czyli temu, kto pierwotnie sprzedał usługę, wyniósł 105 zł, jego koszta zaś to 100 zł. Więc zysk 5 zł, czyli w bardzo prosty sposób wyrzucamy narzut zysku na poziomie 5%.
Teraz wracając do tej sytuacji, którą pierwotnie analizuje Urząd Skarbowy, bo chce wykazać jej niezasadność obliczeń, <clears throat> zakładając na przykład, że usługodawca wpisał koszt na 200 zł, dodajemy tutaj rynkowy narzut na poziomie 5%, czyli wychodzi nam, że prawidłowa transakcja miałaby cenę 210 zł. Jeżeli odchylenie jest zbyt duże, Urząd Skarbowy tego po prostu nie przepuści, będzie to zakwestionowane i mogą być ponoszone konsekwencje nawet z karnego prawa skarbowego. Organ skarbowy ma w rezerwie jeszcze jedną metodę szacowania tego, metodę podziału zysków. Polega ona na określeniu łącznych zysków, jakie w związku z daną transakcją osiągnęły podmioty powiązane oraz podziału zysków między te podmioty w takiej proporcji, w jakiej dokonałyby tego podziału bez żadnego powiązania pomiędzy tymi spółkami. Proporcjonalnego podziału zysków dokonuje się przez właściwe określenie przychodów uzyskanych przez każdy z podmiotów powiązanych oraz poniesionych kosztów związanych z daną transakcją. No niestety z racji braku czasu nie będę omawiał tej metody dokładnie, ponieważ tutaj wchodzi w grę jeszcze analiza funkcjonalna i analiza rezydualna. Główne elementy tego, oprócz tych analiz, to użyte aktywa oraz ponoszone ryzyka, koszta związane z transakcją. Tutaj analizuje się też właśnie sytuację rynkową tychże firm. To są te cztery metody szacowania kosztów transakcji przez Urząd Skarbowy. Tylko jak to się ma do rzeczywistości? Starając się zrobić przed referatem wywiad wśród doradców podatkowych, z jakimi sytuacjami oni się spotykają, doszliśmy do wniosku, że rzeczywiście występują sytuacje, kiedy te metody Urzędu Skarbowego są tak naprawdę irrelewantne. Nie bez powodu podałem na początku w tym moim pierwotnym przykładzie, czy nie możesz wyłączyć mikrofon? Nie bez powodu podałem w tym moim pierwotnym przykładzie, że transakcja była zawierana na wartość niematerialną, know-how. Jak wiadomo, know-how jest bardzo trudny w oszacowaniu. To jest wiedza po prostu na temat tego, jak coś konkretnie mamy zorganizować, jak coś przeprowadzić. Jest to wartość unikalna i tak naprawdę w Polsce obecnie nie ma prawdopodobnie, ewentualnie jest tych kilku rzeczoznawców, którzy znaliby się na tym, jak coś takiego oszacować. Problemem jest też to, że musimy wczuć się w sytuację administracyjnego urzędnika. Urzędnik, widząc transakcję pomiędzy firmami, która już na samym wstępie brzmi dziwnie, bo jest określona mianem wartości niematerialnej know-how, tak naprawdę nawet nie wie, co to jest czasami i nie jest w stanie w jakikolwiek sposób określić tego, jak to oszacować, nie jest w stanie zrobić sobie jakichś pierwotnych wyliczeń. Oczywiście może zaangażować rzeczoznawcę w to, tylko problem jest taki, że jednak przeciętny urzędnik nie będzie prześwietlał każdej transakcji, ponieważ no jednak poniesie z tego powodu pewne konsekwencje, jeżeli zaangażuje jakieś środki Urzędu Skarbowego I będzie to zaangażowanie nie wykazujące żadnych późniejszych korzyści, czyli de facto ukarania danego podmiotu. Jak wiemy z ostatnich wycieków, urzędy skarbowe jednak mają zajmować się pozyskiwaniem pieniędzy dla państwa właśnie, <clears throat> więc urzędnik, który narazi państwo na jeszcze większe koszty, myślę, że <clears throat> nie będzie miał łatwej sytuacji przy ewentualnej promocji, awansie. Co jeszcze wchodzi tutaj w ten zakres, który może nas ubezpieczać, może ubezpieczać te firmy przy zawieraniu właśnie tego typu transakcji na wartość niematerialną, jaką jest know-how? Otóż tajemnica przedsiębiorstwa. W tym zakresie, jeżeli transakcja zostanie odpowiednio określona, możemy poddać urzędowi dokumenty, które będą świadczyły, że jest to tajemnica danego przedsiębiorstwa, co dalej komplikuje sytuację. Już nie będę się wdawał w zagadnienia typu, czy urząd skarbowy może taką transakcję prześwietlać i wkraczać w obszar tajemnicy przedsiębiorstwa, ale myśląc po prostu z perspektywy przykładowego urzędnika, jeżeli widzi wartości, których nie jest w stanie w żaden sposób określić, dodatkowo jeszcze dostęp do dokumentacji będzie utrudniony z powodu tej tajemnicy przedsiębiorstwa, on po prostu taką sprawę odpuści, bo nie będzie w stanie nic tutaj tak naprawdę przedsięwziąć bez wielkiego ryzyka niepowodzenia. Dość ciekawą sytuacją z już takiego życia rzeczywistego była sytuacja, kiedy to Facebook sprzedał aplikację graficzną, z tego co pamiętam, na jakąś ogromną kwotę. Zresztą on wtedy starał się też zrobić przekręty na rynku akcji, zawyżając po prostu ceny swoich akcji poprzez transakcje na ogromną wartość. I miał z tego powodu całkiem niezłe problemy, więc nie jest to tak, że w żadnym państwie ani żadne organy skarbowe nie są w stanie tego ustalić. To jest po prostu pewne zmniejszenie ryzyka. W Polsce akurat organy skarbowe nie stoją jeszcze na tak wysokim poziomie jak organy skarbowe w innych, wyżej rozwiniętych, że tak powiem, państw. I takie transakcje dość często przechodzą. Ja się nie spotkałem w rozmowach z doradcami podatkowymi z jakimkolwiek przykładem transakcji, która by była zakwestionowana w przypadku transakcji o dobrach niematerialnych, zwłaszcza tego typu. Więc myślę, że to może być ten jeden mechanizm, który wskazywałby na to, że firmy optymalizują podatkowo i zmniejszają opodatkowanie, któremu teoretycznie powinny by podlegać. Tylko tak jak już wcześniej, w pierwszej części referatu przedstawiłem, nie jesteśmy w stanie pokazać, opierając się na całym sektorze, jakiegokolwiek skali tego zjawiska. Możemy tylko stwierdzić, że część firm ten podatek płaci, nie wiemy, czy w odpowiedniej wysokości, a z drugiej strony wiemy o tym, że istnieją z jednej strony mechanizmy, które pozwalają na unikanie tego opodatkowania, a z drugiej strony całkiem nieźle rozwinięty sektor firm, który zajmuje się optymalizacją podatkową. Dziękuję.